Elo, elo, 320 z tej strony, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Multi Theft Auto na moim kanale, jako odcinek, jako filmik. A więc zapraszam was do oglądania odcinka i słuchajcie, chciałbym wam zaprezentować serwer RolePlay RPG, który znalazłem na YouTubie, że tak to powiem, bo, że tak powiem, informuję was tylko, że przestaję, ale to przestaję grać na Multi RPG. Tak, przestaję grać, dlaczego? Bo po prostu stoczył się ten serwer. No i tyle, no i zacząłem po prostu sobie szukać jakiejś alternatywy, jakiś lepszy serwer od Multi RPG. No i prawdopodobnie znalazłem. Aktualnie na serwerze gra 6 typa, dlatego, bo jest poniedziałek, jest godzina 11:15, no i jest szkoła, tak większość jeszcze poszło do szkoły. Ja akurat nie poszedłem dzisiaj do szkoły, ponieważ jestem na luzie i nie muszę chodzić, no <laughs> więc wiecie, no dobra. Więc tutaj zacznijmy prezentację. Ale nie będę wam, słuchajcie, prezentował komend, które są dostępne na serwerze, tylko pokażę wam, jak rozpocząć prawidłowo, dobrze, fajnie tutaj grę. Więc dobra, klikamy sobie F1 na klawiaturze i tutaj mamy takie typu informacje typu właściciel serwera, założyciele serwera, start serwera, kiedy był to 29.02, czyli było w lutym 29 tego roku, czyli serwer ma około nawet, czekajcie, no, styczeń, luty, to mamy marzec? Tak, mam teraz czyli nawet miesiąc nie ma nawet, serwer nawet nie ma jednego miesiąca, po prostu został niedawno po prostu był start serwera. Dobra, wracając, tutaj mam taką gwiazdeczkę, tutaj co tu mamy? Mamy tutaj panel z usługami premium, czyli możemy sobie na przykład sobie doładować takie oto punkciki CLC, dzięki którym będziemy mogli sobie kupić konto premium. Dobrze, tutaj mamy oznaczenia miejsc na mapie. Tutaj musimy się z tym zapoznać, na przykład chcemy się dowiedzieć, gdzie znajduje się praca dorywcza, to tutaj nam pisze pytajnik, znak zapytania, praca dorywcza, jest pytajnik, jest na mapie, dobra, CMD. Tu mamy najczęściej używane komendy na serwerze, to tam pominiemy to, a tutaj mamy najczęściej zadawane pytania, a tutaj mamy aktualizację na serwerze, czyli tutaj tu zostało niedawno dodane i została ostatnio wczoraj dodana dokładnie praca listonosza i sobie ją dzisiaj jeszcze w tym odcinku sprawdzimy. Dobrze, pod F5 mamy informację tutaj o graczu, mamy takie coś jak email konta, serii, rejestracja konta, data rejestracji konta, akurat to i to będzie zamazane z takiego powodu, że to są dane, których nie powinniśmy podawać byle komu, o. Więc dobra, tu mamy liczbę godzin przekazanych na serwerze, ja 5 godzin mam dopiero.
Dobrze, tutaj mamy informację, jakie samochody posiadamy. Ja posiadam jakiś samochodzik Picador, który tutaj jest tutaj z boku, zaraz nim będziemy tutaj sobie jechać. Kupiłem go u cygana za około 3000 PLN-ów. Tutaj mamy informację, czy na nasze konto, czy kiedykolwiek nasze konto zostało ukarane. O, ja akurat mam brak, więc jest git. A tutaj mam takie fajne opcje typu shaderki, można sobie włączyć, wyłączyć, o, shader detalik. No jest naprawdę tutaj dużo fajnych opcji. Ja sobie na przykład może włączę sobie ten shader detali, żeby tutaj ładnie było wszystko na filmie. Dobra, wyjdźmy z tego. Pokażę wam, gdzie tutaj najlepiej rozpocząć pracę na start, więc ja tutaj sobie, słuchajcie, wsiądę do mojego samochodu, odpalę sobie silniczek. Oj, czekajcie, chwila. O, dobra, i lecimy, słuchajcie, więc słuchajcie, na sam start, co będziemy musieli, słuchajcie, zrobić, jest po prostu musimy sobie pojechać tutaj prosto. Znaczy ogólnie wy zawsze pamiętajcie o tym, żeby wybierzcie sobie spawn San Fierro, bo to jest jakby tutaj miasto, gdzie będzie się głównie rozgrywać właśnie cała ta rozgrywka, roleplay i tak dalej. Wybieramy sobie San Fierro miasto i idziemy sobie tym samym pojazdem publicznym tutaj, do tej ikonki S na radarze. Ja tutaj już tutaj akurat dojechałem, tylko chciałem sobie tutaj autko zaparkować. Tutaj moim pick-upem riderowskim. Powiem wam, że auta są bardzo drogie, więc nie wiem, czy tutaj szybko zdobędziecie sobie jakiś dobry, fajny samochodzik. Dobra, to wysiadamy sobie, cyk, ja sobie zaparkowałem bardzo ładnie. Dobra, i tutaj jak sobie wejdziemy do środka, o, ale tutaj pokazałem, tu mamy tutaj Stasiu tutaj robi nam tutaj prawo jazdy na kategorii C, tu mamy pana Jarka, Jaruś, tutaj robi kategorię na QDB, a tutaj mamy pana Władka, Właduś, tutaj robi kategorię na A. A tutaj pan Marcin robi na kategorię A. Oczywiście te wszystkie tutaj prawa jazdy możemy sobie zdać za darmo. Nie musimy tutaj za nic płacić, więc polecam jak najszybciej to zrobić, bo nie wiem, nie do końca jestem pewien, czy to będzie długo trwać, takie darmowe, wiecie, robienie prawo jazdy, ale wątpię. Dobra. No i jak sobie już tam zdaliśmy sobie prawo jazdy, to przydałoby się, że tak to powiem, znaleźć jakąś dobrą, płatną pracę, prawda? Bo żeby też tutaj musimy jakieś pieniążki zarobić, żeby kupić sobie taki na przykład pierwszy taki samochodzik, o, jak ja, przykładowo. To musimy gdzieś tutaj zacząć zarabiać. Mamy, słuchajcie, pracę mamy pod zaznaczone markerem znaku zapytania. <clears throat> Mamy ich najwięcej chyba w San Fierro. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6. Mamy 6 prac, do których możemy sobie pójść, zarabiać sobie pieniążki i tak dalej, i tak dalej. Więc dobra, ja wam pokażę najlepszą chyba pracę tutaj na serwerze, gdzie możemy zarobić możemy zarobić bardzo, ale to bardzo dużo kasy. Jest to naprawdę fajna praca. Tutaj sobie tylko sobie zaparkuję, żeby tutaj wiadomo, nic nam tutaj, nic tutaj by się nie odwaliło. O, dobra. No i gitara siema. Wyłączamy silnik. Tutaj, o. No i dobra. Idziemy sobie tutaj do tej pracy i zaraz wam powiem, co i jak, o co w tej pracy chodzi. To jest oczywiście praca dorywcza, żeby nie było. <coughs> Jak to możecie zobaczyć, tutaj mamy już jednego <coughs> o kurde, kaszel palacza mi się uruchomił. Mam tutaj jedną osobę, która sobie już tutaj pracuje, katuje na tej pracy. Jest to jakaś czarnoskóra osoba, tu mamy następnego i tak dalej. Tutaj mamy pracodawcę, wchodzimy sobie w ten tutaj ten punkcik i tutaj nam taki pisze, praca kosiarek jest świetną opcją na start. No i jak chcę tutaj rozpocząć, tam mogę nawet wam pokazać, dlaczego by nie. Proszę bardzo, rozpoczynamy pracę tutaj. Ja na to po prostu mówię ogrodnika, więc dobra. Wjeżdżam sobie w punkcik. Musimy sobie, słuchajcie, kosić tutaj trawkę, która nam się tutaj pojawia po skoszeniu. I musimy napełnić zbiornik do 100% w tej naszej kosiareczce. Następnie musimy sobie wjechać oto tutaj w ten taki punkcik. Wjeżdżamy sobie i musimy odczekać 30 sekund, żeby to się wszystko, wiecie, tam wypróżnił ten cały bak. Jak wypróżni się, to dostajemy wtedy pieniądze. Za 100% dostajemy ponad 300-200 zł. Jest to bardzo, ale to bardzo dużo. Jak na tym, a przynajmniej na tym serwerze, o. Ale, że tak to powiem, ta praca jest trochę, wiecie, czasochłonna, tak? Bo, prawda, musimy sobie wjeżdżać w te punkciki, znaczy w te punkciki musimy po prostu sobie wjeżdżać, no po prostu musimy sobie wkosić tą trawę, taki to jest jednak trochę pracochłonne. <clears throat> No ale jeżeli chcemy uzbierać na pierwszy samochód, to musimy trochę czasu poświęcić, tak? Ale ja wam pokażę jeszcze inną pracę, która nie wymaga RP. W sumie ta praca, co teraz robię, też nie wymaga RP. No więc wiecie. Więc dobra, ja tutaj, że tak powiem, przyspieszę wam nagranie, no żebyście się tam nie nudzili.
You hear me clearly, I'm on the beat, I guarantee you're gonna feel me. Feeling like a monster, about to attack the city. The ones who wanna shoot me down are all the ones who fear me. I become a beast and I hope you hear me clearly. And while I'm on this beat, I guarantee you're gonna feel me. I feel like Godzilla, maybe a little iller. Kinda like an animal, my jacket is chinchilla. Body green like Skrilla. Listening to Skrillex, they say that I'm a killer. When you hear me, you gon' feel it. It's Marvin Devine, I'm about to blow up, and the song is fire. It might just self-destruct, and I'm here with Godzilla. We're about to go nuts, so put your hands in the air and put some drinks in your cup. Let's go.
Okej, już mam, słuchajcie, 100% napełnienia tutaj zbiornika w kosiarce trawą. I teraz, słuchajcie, sobie jedziemy do tego tutaj punkcika takiego żółtego. Wjeżdżamy sobie, słuchajcie, i klikamy rozładuj trawę. I musimy teraz odczekać 30 sekund, żeby ta trawa nam się rozładowała. Więc teraz przyspieszone nagranie. No i tego. No i czekamy. Okej, już nam się tutaj trawka rozładowała. Dostaliśmy 267 PLN-ów, więc jak mówiłem, tak jest. No ale ta praca jest czasochłonna i no i trzeba trochę czasu poświęcić, żeby jakąkolwiek tutaj dobrą, dużo kaski zdobyć, tak? Dlatego pokażę wam teraz właśnie pracę listonosza, co jest moim zdaniem <clears throat> bardziej opłacalna, bo szybciej zdobywasz pieniążki, ale no wiadomo, w mniejszej kwocie. No ale myślę, że tak czy siak jest, możesz więcej tam zarobić. Więc dobra, teraz tutaj odjeżdżamy stąd, oczywiście światła muszą być zapalone, żeby nie było. No i dobra, okej. A, to w ogóle zapomniałem wam pokazać na mapie, jak gdzie ta praca jest. Ta praca się znajduje, czekajcie, ta praca się znajduje, no, tam właśnie na mapie. Gdzieś tutaj wam teraz pokażę, nie wiem, jakimś tutaj znacznikiem. Dobra, a teraz jedziemy na pracę listonosza, gdzieś tutaj teraz wam pokazuję, znowu jakąś strzałeczką albo kółeczkiem w trakcie edytowania i tam, słuchajcie, będziemy sobie jechać, więc dobra. Ja tutaj pojadę cyklu na skróty, no i ogólnie ta praca właśnie listonosza jest moim zdaniem lepsza i też można sobie tam fajnie dużo kaski zarobić, tak? Więc naprawdę to jest spoko sprawa, dobra, jesteśmy to już właśnie tutaj, w takim oto właśnie budynku ta pracę rozpoczynamy. Ja tutaj akurat muszę sobie autko zaparkować na luzie, o, dobra. Czekajcie, widzę, muszę autko zaparkować.
A, jebło mi, dobra, no trudno się mówi, gasimy silnik, to jest światełka, dobra. No i dobra, lecimy do tej pracy. Wchodzimy sobie do tego budynku, właśnie wchodząc sobie w ten taki niebieski marker, jeżeli mogę to tak nazwać. I tu mamy naszego tutaj pracodawcę, wchodzimy sobie w ten punkcik, pyk. I klikamy wybór etapu pracy, wybieram sobie na początku etap pierwszy, etap drugi jest od 450 CP, czyli to jest znaczy RP. A my sobie wybieramy etap pierwszy. No i pokażę wam, na czym właśnie będzie polegać ta praca. O, jesteśmy, wchodzimy sobie, wjeżdżamy sobie tutaj w ten punkcik. Czekamy, aż tutaj nam się naładuje wszystko i tak dalej. No i teraz sobie jedziemy, słuchajcie, mamy 2000 km, no, musimy sobie dojechać do tego punkciku i musimy tam rozładować, znaczy dostarczyć paczkę, tak, jako listonosz. Czyli to jest coś typu praca DPD, takiego wiecie. No, pracownika sobie. Więc ja tutaj przyspieszę wam nagranie i widzimy się już za chwilę tam.
Never thought that it could be this rough. No point in trusting anyone.
Dobra, dojechaliśmy tutaj na miejsce. Wychodzimy. Wchodzimy sobie w ten punkt i klikamy odłóż list. Musimy sobie poczekać kilka sekund. No i mam 57 pelenów. No i teraz wracamy. No i tak robimy sobie kółko. I sobie możemy tak właśnie zarobić nie tylko pieniążki, ale także RP. Tutaj można dużo spoko zarobić. Więc myślę, że to by było na tyle z takiej prezentacji tego oto jakże serwera z potencjałem. I na pewno mam nadzieję taką, że serwer będzie się dalej rozwijał, bo naprawdę serwer jest spoko, fajny i przede wszystkim jest stabilny. Minus jest jedyny taki, że nie ma podmianek, ale to jest i dobrze, i źle. Z takiego powodu, że jakby były podmianki i było dużo osób by miało te podmianki, dużo osób by miało właśnie... Ogólnie byłoby dużo podmianek, to po prostu serwer by lagował. A tak to jest zoptymalizowany, nie ma podmianek, mam 75, miałem FPS-ów. Ale tu mi po prostu spada dlatego, bo mam shadery włączone, serwerowe, no i jeszcze nagrywam to dlatego, tak, no ale no tak to jest ok. No i wracając, myślę, że to już byłoby na tyle z tego jakże fajnego filmiku.
Na YouTube'a. Mam nadzieję, że wam się spodobało, mam nadzieję, że tutaj wam <clears throat> pomogłem rozpocząć przygodę na tym jakże fajnym serwerku. Więc dobra, dzięki za oglądanie, jeżeli wam się odcinek spodobał, jak i sam serwer, zostawcie łapkę w górę, subika, no i napiszcie komentarz, spoko serwerek, jeżeli rzeczywiście wam się spodobał serwer. Dobra, trzymajcie się, do następnego, cześć!